Witamy wszystkich serdecznie, nazywam się Daniel Zalewski.
A ja Mateusz Szulimowicz. Jesteśmy ratownikami Sopockiego WOPR-u i chcielibyśmy Was zaprosić na serię filmików edukacyjnych. Filmiki będą dostępne na YouTubie oraz Facebooku. Będziemy omawiać wiele bardzo ciekawych tematów, a o jednym z nich opowie nam już dziś Daniel i jest nim obecna sytuacja epidemiologiczna.
W Polsce, jak i na świecie panuje epidemia koronawirusa. Dlatego apeluję, zostańcie w domu i ograniczcie swoje kontakty do minimum, między innymi wychodząc do pracy, do sklepu czy z psem. Zachowajcie odstęp między sobą minimum półtora metra oraz myjcie często swoje ręce. Jeżeli macie objawy takie jak wysoka gorączka, kaszel, duszność czy problemy z oddychaniem, powiadomcie o tym fakcie lekarza. A w przypadku, gdy w przeciągu ostatnich czternastu dni byliście za granicą lub mieliście kontakt z osobą zarażoną, powiadomcie o tym fakcie sanepid. Przyłączamy się do ogólnopolskiej akcji NieKłamMedyka i w przypadku, gdy dzwonicie na numery alarmowe, nie oszukujcie dyspozytora. Powiadomcie o wszystkich swoich objawach. W tym momencie służby ratunkowe mogą się przygotować między innymi zakładając taki kombinezon, okulary ochronne czy maseczkę ochronną. Dziękuję za dzisiejszy temat i zapraszamy na kolejne tematy już w najbliższych dniach.